Siema, tu Szalony Zbieracz. Dziś taki nietypowy filmik o jak gram w karty. Oto skład na 8 losowych, więc zaczynamy. Przypuszczam, że mój zawodnik nie ma zbyt dobrych obrońców, więc na początek wezmę, no zaryzykuję a nie, to on zaczyna, więc ja muszę napastnika. Więc wezmę kogoś słabego. Zamknij Maciek drzwi. Pomocniku. No niestety przegrywam 1-0. Oto ja. 1, 2, 1, 2. No otwórz!
A to mój pies.
Cicho, filmik nagrywam.
Gdzie do piwnicy wyniosę? Zobacz, jak śmierdzi.
Dobrze.
Filmik nagrywam.
Jak ona pachnie.
No cicho.
Mój pies kropka.
No i teraz
Zaraz jej zejdę kiełbaskę.
Prawdziwa jak
zamknij Maciek drzwi. Jest!
No i 1.
1-1. Sorry za tamto. Mama, siema, to ja, a to moja buzia. No i tutaj Jakuba Bąka wezmę. Widzę, że przeciwnik nie ma zbyt dobrych rozgrywających. Albo to po prostu była tylko zmyłka. No niestety. Juben. A, ja jeszcze zapomniałem o rezerwowym.
Rado.
No to jak tak, to ja tu mam Rado i ekipę.
On ma wyszła zwykły.
To moja jama ustna. A to moje zęby. Jumen. Siema. Siemano RDK. Gość, który od 2 lat narkotyki ćpa, ćpa, ćpa. Kurde, już mnie boli ta ręka od tego trzymania. No i, no i, no i, no i, no i. No i, no i, no i, no i, je, a.
2, 2,
Je, a, je, a, je, a, je, a. O kurde. No macie. Kurde, sorry za kamerki. No i teraz wezmę pilarza.
3, 100,
Czy on mnie uratuje?
3, 2.
Zobaczcie na tego gościa. Zobaczcie na tę linię. Zobaczcie na tego człowieka. Zobaczcie na to. Zobaczcie na to. Spójrzcie w sufit.
O, to tapeta, lol, to nie super. To mój palec, to ja. No i wygrałem. Nie spodziewałem się tego.
Ty nie wygrałeś.
No wiem, my. Kamerka, jakbym miał lustro, bym wam pokazał moją dziadową kamerkę. I jest pęknięta w dwóch miejscach, bo mi spadła. Nie ma co jej macie. No weź, wiesz. Czekajcie.